Każda podróż zaczyna się od marzenia, od małego pomysłu, który kiełkuje w naszej głowie. Przeglądając wspomnienia, odnajdujemy inspirację do kolejnych wypraw. Każde marzenie przekształca się w plan, a każdy plan w niezapomnianą przygodę. Nieznane ścieżki prowadzą do największych odkryć. Podróże kształtują nas, uczą i poszerzają nasze horyzonty. Spotkania z ludźmi i ich kulturą i historią to najcenniejsze lekcje, jakie możemy otrzymać. Każda podróż zaczyna się w domu, od marzenia i decyzji, by ruszyć w nieznane. Nie bójmy się tego, co nieznane, to tam czekają największe przygody. Dołącz do mnie w tej podróży. Razem odkryjemy świat i siebie. Subskrybuj mój kanał, by nie przegapić żadnej z moich przygód.